Cześć! Dzisiaj zaparzymy coś niezwyczajnego. Jest to czarna herbata z Japonii. Na pewno znacie herbatę jak Ceylon i tak dalej. To są odmiany, które gdzieś tam są słynne na świecie. No ale japońska herbata czarna to się rzadko spotyka. Ta herbata yabukita, która charakteryzuje się właśnie słodkością. Najpierw zaparzmy, będziemy gadać później, bo 3 minuty to trochę trwa. Pobieramy 1 gram herbaty na około 50 gramów wody. Pozwolę sobie odmierzyć w tym. Uruchamiam wagę. Lubię troszeczkę mocniejszą, więc dam około 2,5 grama na 50 ml. Czarna herbata ma dosyć dużą objętość. To jest herbata prowincji Hyogo. No ona nie jest zbyt jakaś bardzo znana. Bardzo ją polecam, jest bardzo, bardzo smaczna, organiczna. Nazywa się Senrei. Wprowadzam czarną herbatę do kyusu, powinno się ją parzyć w kyusu. Odmierzam 100 gramów wody. Temperatura wody około 90 stopni, więc skąd się wzięła czarna herbata w Japonii? W XIX wieku wszyscy chcieli iść modą tej Europy. Tam popularna była numer 1 herbata, oczywiście czarna. No i dlatego też w kręgach japońskich pito tą czarną herbatę w tych małych ilościach, ale w 1971 roku, gdy otworzono granicę na inną czarną herbatę, nie tylko tą lokalną, nie tylko tą japońską, uprawa czarnej herbaty trochę przygasła, te tam obszary Fukuoka, Tokio, Shizuoka, no też Kagoshima, które produkowały wcześniej tą czarną herbatę, no musiały przestać, bo po prostu ta konkurencja była zbyt silna. No i gdzieś tam jednak skupiono się na tej zielonej herbacie. Tak naprawdę ta czarna herbata, którą tutaj parzymy, ona od niedawna, od tam 2000 rok, od tego XXI wieku tak naprawdę została powrotnie być uprawiana, a wielka szkoda, bo yabukita i inne japońskie odmiany, które są bardzo słodkie, bardzo przyjemne, świetnie się komponują w przypadku właśnie fermentacji i czarnej herbaty. Na moim zegarku prawie 3 minuty. Ja rozgrzeję sobie tutaj naczynko, żeby pić z ciepłego. Czarna herbata po pierwsze lubi słodycz, ale lubi też ciepło. Naczynko już jest cieplutkie. Zobaczcie na tej kolor. Tak to wygląda w środku. To jest właśnie yabukita i ona się właśnie charakteryzuje tą słodyczą, więc pijemy. No jest wyborna, moi drodzy. Ta delikatność i ta złożoność tych smaków, no coś niesamowitego. Cytrusowe aromaty różnych limonek i cytryn i pomarańczy. Pewną związłość takiego aromatu sosen. Pijąc czarną herbatę, można w tym przypadku pozwolę sobie